W konferencji prasowej bierze udział trener naszych gości, pan Marian Tajduś, trener drużyny Hutnika Krzysztof Przytuła i strzelec dwóch bramek Michał Nawrot. Tradycyjnie poprosimy najpierw trenera gości o podsumowanie meczu i zanalizowanie.
No mecz, praktycznie to mogę nazwać meczem błędów. Już nie mówię o tym, żeśmy pierwszą połowę słabiej zagrali. W drugiej połowie zaczęliśmy łapać kontakt, strzeliliśmy bramkę na 2-1. No niestety ten karny na 3-1 i to troszkę podcięło skrzydła. Można mieć pretensje do chłopaków o pierwszą połowę, bo przecież nie walczyli tak, powinni walczyć. Nie przedstawili się jak lider powinien walczyć z dobrej strony. Natomiast przeciwnik bardzo ambitnie zagrał, bardzo ładną piłkę grali od nogi do nogi, wykorzystali nasze błędy no i strzelili bramkę. Przy czym no, dwie bramki strzelone z rzutów karnych, jedna bramka z podania Banaszkiewicza z błędu stopera podania Banaszkiewicza do bramkarza przechwycone i to w sumie trzy prezenty, które zadecydowały między innymi o tej grze. Po prostu przeciwnik mógł wygrać ten mecz, bo nie przeczę, natomiast wynik jest za wysoki, po takich błędów na tym poziomie nie powinny się zdarzyć moim piłkarzom. Tym bardziej, że część piłkarzy ma ogranie wyżej jak w czwartej lidze. Dziękuję.
Dziękuję. Krzysztofie, bardzo cię proszę.
Znaczy ja powiem w ten sposób, że nie chcę popadać w euforię i jestem daleki od tego. Wiemy, że stać nas na jeszcze lepszą grę, chłopcy też o tym wiedzą. Sam mecz, myślę, że pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, bo to nie ulega wątpliwości, że okej, może nie było sytuacji wielu pod bramką, ale to my prowadziliśmy grę. Oczywiście nie ustrzegliśmy się błędów. W konsekwencji był gol ze stałego fragmentu gry, czyli gdzieś ta koncentracja w pewnym momencie uciekła i później był taki moment, że było ciężko, ale chwała młodym chłopakom za to, że pokazali naprawdę doświadczenie i tak jak ja im powtarzam, że z meczu na mecz, z treningu na trening oni mają być lepszymi piłkarzami, doświadczonymi piłkarzami bardziej niż są, a efekty będą. Tak jak mówię, od euforii bardzo daleko chcę być. Przed nami już w środę kolejny mecz. Cieszymy się po zwycięstwach i po przegranych tak samo, czyli parę godzin po meczu później praca, praca i jeszcze raz praca. A tak jak mówię, momentami wyglądało to świetnie, momentami wyglądało to słabo i zdaję sobie z tego sprawę. Zwycięzców się nie sądzi, chwała chłopakom za walkę, za taktyczne podejście do meczu, bardzo dobre, bardzo dobre.
I oby tak dalej. A czy cel? My chcemy grać w każdym meczu fajną piłkę, chcemy grać do przodu. W konsekwencji tego są wyniki lub może też ich nie być, bo to jest taka ulotna sprawa, prawda? Czasami gdzieś moment dekoncentracji, brak szczęścia powoduje, że meczu się nie wygrywa. Natomiast cel. Nie, my nie mamy żadnego celu. My chcemy grać, znaczy nie mamy. Chcemy grać dobrze w piłkę i chcemy awansować w tabeli. Zaczynaliśmy rundę, byliśmy na 10., jesteśmy teraz na 7. czy 6., nie wiem już którym. Najważniejszy mecz to jest mecz najbliższy, a weryfikacja drużyny, weryfikacja mojej pracy, weryfikacja klubu, weryfikacja tego, co robimy. Ja powtarzam, nigdy nie należy tego robić w trakcie rundy, tylko po. Albo zima, albo lato. I tego się trzymamy, dopiero pogadamy 26, jaki był cel.
Do trenera Tajdusia, czy widzi pan jakiegoś zawodnika u siebie, którego można byłoby wyróżnić? Ewentualnie jak coś, to za co?
Trudne pytanie mi pan zadał, naprawdę trudne. Ja nigdy nie wyróżniam zawodników, ja traktuję cały zespół. Dlatego odpowiadam, że cały zespół zagrał słabiej.
Michał, nie bałeś się podchodzić do dwóch karnych? Rzadko się zdarza.
Karnych wiadomo, jeszcze tym bardziej dwa w jednym meczu. Zawsze jakaś presja pewnie jest, ale jak się pewnie do tego podejdzie, to mi się akurat w dzisiejszym nie udało i myślę, że pewnie dwa karne wykorzystałem. No ale cieszy nas na pewno cała drużyna, cała postawa drużyny, bo dzisiaj podeszliśmy do tego meczu bardzo dobrze nastawieni i taktycznie myślę wywiązywaliśmy się też bardzo dobrze z tego, co nam trener założył. No i cieszy bardzo zwycięstwo z liderem. No i myślę, że z meczu na mecz gramy coraz lepszą piłkę i w środę potwierdzimy to znowu.
To inne pytanie, no bo Waldek Stopnicki tu bronił parę lat. Czy wiedziałeś, jak on broni karne, albo w którą stronę, czy po prostu...
No jak byłem młodszy, to wiadomo, chodziło się tutaj na mecze Hutnika, stał Sławek w bramce, wiadomo, ale <laughs> takich rzeczy się już nie pamięta. No. <clears throat> Po prostu obrałem zastrzał raz w lewo, raz w prawo. I tyle, no. Nigdy nie wypatrzyłem, żeby Sławek się rzucał w któryś z rogów.
Waldek.
O, przepraszam, Waldek.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Tam z tyłu się czają. Tak, wy.
Jeśli nie, to dziękujemy. Przypominamy Państwu, że najbliższy mecz Hutnik rozegra w środę o godzinie 19 przy sztucznym świetle. Także też bardzo serdecznie prosimy o zaproszenie kibiców na to spotkanie i także Państwa zapraszamy, na pewno będą duże emocje. Dziękujemy ślicznie.